W porządku. Czyli wszyscy rycerze ślepo wierzą w bohatera, a ja zapomniałem zrobić jednej rzeczy, ale czy ja wiem. Jak zaszedłem... Mm, w taki sposób wydaje się ta sytuacja być trochę bardziej naturalna. Otóż rycerzom brakuje, brakuje pożywienia na froncie. I wezmę sobie jeszcze jeden namiot, takie rzeczy zawsze się przydają. Rycerzom brakuje pożywienia na froncie i żeby je zdobyć, należy udać się do zamku gwardii, do kuchni, która znajduje się dokładnie tutaj. I porozmawiać z szefem kuchni. Musimy przywrócić króla do zdrowia. Hej, kucharzu? Co? Mój brat? On... Nie dam nic takiego. Nie dam nic takiego, co myśli, że tylko on walczy, narażając życie na... Jasny gwint. <laughs> Co to w ogóle ma być? Przestańcie się kłócić jak małe dzieci. Cicho siedź, co ty możesz wiedzieć? Hej, hej, dalej. Tak, więc ten, ten rycerz w złotej zbroi to kapitan i jest on bratem szefa kuchni, jednak żrą się między sobą od paru ładnych lat, nie mogąc się pogodzić. Stójcie! Weźcie to ze sobą. I zdobyłem schab. A to dla was. Weźcie proszę. I pigułkę siły. Wielkie dzięki. I powiedzcie temu głupkowi, żeby lepiej wrócił żywy. Jak już mówiłem, bardzo podoba mi się relacja między tymi dwiema postaciami. Co tu się stało? Ponieważ mm, są to bracia, którzy pokłócili się o jakieś głupstwo bardzo dawno temu, nie, mog- nie mogą się od tamtej pory pogodzić, jednak w głębi serca dalej o siebie dbają. Ser Wirg, czy to dla nas? Mm, oczywiście. Zapasy żywności. Ten kucharz uratował nas. Ser Wirg, jeśli nie powrócę, podziękuj mojemu bratu. Co tam się dzieje? Co tu się dzieje? Właśnie to samo powiedziałem. Wojownicy Magusa rozpoczęli atak. Przechodzą przez naszą, naszą linię obrony. Przestańcie biadolić. Przynosicie wstyd rycerzom kwadratowego <laughs> stołu. Rycerze kwadratowego stołu. Pokonamy wojowników Magusa i przyniesiemy zaszczyt królowi. Ale oni mają przewagę liczebną. To nasza ostatnia linia obrony. Nie wolno nam nikogo przepuścić. Tak jest. Nasi wojownicy pon- ponoszą wielkie straty. Czy, pon- czy pomożesz nam, Sir Wirk? Oczywiście, w końcu po to tu jestem. Jesteśmy ci dozgonnie wdzięczni. Wojownicy Magusa są po drugiej stronie mostu. Weźcie to ze sobą. Jeden złoty. Okej, zapomniałem, co to jest. Zdaje się, że hełm. Hm, dobrze pamiętam. I najgorszą obronę ma Eli, więc... A, Eli nie może nosić złotego hełmu? Dobrze, to trochę dziwne. Mniejsza z tym. Założ, założę złoty hełm dla Wirga. Bohater jakoś przedostał się przez most, ale nasi wojownicy ponieśli ciężkie straty. Do bani ten bohater, nie sądzisz? I oto potwory, z którymi... Matko, ci wojownicy nie są wcale lepsi. Hmm. Jestem Ozzie, najwyższy generał Magusa. Ci, którzy mu się przeciwstawią, odpowiedzą przede mną. Ozzie? Tak, moje dzieci, niech poznają smak zagłady.
I atakujmy po prostu szkielety. Z tego co... Aha, tak. Są, od... są odporne na ataki fizyczne. Zgadłem? I Ozzie jest przodkiem Ozziego, Ozziego ósmego, jak, do... jak pewnie możecie go pamiętać z... Mm, z wioski Mediny. Tak, ten niebies, niebieski, grubszy jegomość, który pomiatał swoimi... Orzesz, szlak, zapomniałem zupełnie o tym. Widzieliście? Ataki cienia leczą, yy, leczą ten rodzaj nieumarłych, dlatego... No cóż, głupio wyszło. Więc zalecam nie używać ataków cienia. W ogóle zdaje mi się, że powinienem zmienić drużynę w tym miejscu. Tak, zdaje się, że to zrobię, ponieważ Robo specjalnie mi się tu nie przyda. Eee, co tam? O, ludzie... Po prostu użyję mojego... A co tam? Użyję pioruna Wirga i ognia, i ognia Eli, mając nadzieję, że w końcu padną. O, hurra! Ludzie, ta walka zajęła mi dużo dłużej niż powinna. Ech. Żebym pamiętał, że są odporni na ataki fizyczne. Uuu. <laughs> Te słabinki są silniejsze niż myślałem. Hmm, to nie miało najmniejszego sensu. I wymieńmy naszą drużynę, ponieważ nie do końca mi się przyda ten skład. Wymienię Roba na Cindy i wszystko powinno być w porządku. Przynajmniej Cindy nie będzie leczyła swoimi atakami magicznymi przeciwników, co na pewno się przyda. Zaczekaj. A, to była Cindy, przepraszam. Chyba was nie doceniłem, ale nie zrobię tego ponownie. O, wow, to straszne. Zamiast dwóch słab słabych umarlaków podesłał nam trzech słabych umarlaków. Co ja biedny zrobię? Jak w zasadzie przy tej walce nie ma żadnej strategii. Użyjcie swoich podstawowych czarów, które... No cóż, nieumarli są rozproszeni, więc nie ma sensu używać żadnych technik obszarowych. Użyjcie swoich podstawowych czarów i wszystko powinno być w porządku. Ciach, ciach. Widzicie? Jeden cios i umarlaki padają. Ozzie również nie jest specjalnie trudnym przeciwnikiem, szczególnie że nie robi absolutnie nic. Wystarczy uderzyć go raz atakiem fizycznym i ucieknie. Ozzie woła o pomoc i dostajemy punkty doświadczenia.
Uwaga! Następująca scena zawiera materiały, które mogą być nieodpowiednie dla młodszych użytkowników. Wszystkich oglądających poniżej szesnastego roku życia uprasza się o opuszczenie pomieszczenia.
Jak również Eli osiąga wyższy poziom. Cholera!
Uprzejmie informujemy, że w tej chwili młodsi widzowie mogą powrócić przed monitory.
Wow! Cenzura to przepuściła? <laughs> O właśnie! Już po was! Nie zadzieraj z Wirgiem, bo będziesz żałował. No, dzięki, Cindy. Buduje mi się mały fanklub. O, straszne. Teraz jest czterech słabych umarlaków zamiast trzech czy dwóch. Eee, albo... Wow!
Naprzód, Zombor! Zmiażdż wrogów Sir Magusa! Okej, odwołuję wszystko, co powiedziałem. Zombor to kolejny boss i składa się z dwóch części. Jeżeli zniszczymy jedną, cały czas będziemy musieli walczyć z drugą. I jest to dość wy... O, szlak, świetnie. Jest to dość wymagający przeciwnik. Musicie również uważać, czym, czym go atakujecie, ponieważ niektóre rodzaje magii dodadzą Zomborowi sił, zamiast mu je odebrać. Na przykład wiem, że ogień leczy którąś część Zombora, no górną najwidoczniej. Ogień leczy górną część Zombora, a cień leczy dolną część Zombora. Tak. Również Zombor posiada kilka dosyć silnych, yy, silnych ataków. I w zasadzie nie pamiętam nic więcej. <laughs> Nie sądziłem, że będzie mi się chciało dojść aż tutaj, więc nie przeczytałem, nie przeczytałem nic o tym przeciwniku. A myślę, że powinienem. No cóż, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Jestem pewien, że... No cóż, że, że się zobaczy. Pamiętam, że... Tak już widzieliście, że zieje ogniem. Pamiętam, że ma co najmniej jeden atak obszarowy, który jest naprawdę, naprawdę dosyć mocny. Mm, na razie jedno, myślę, że póki jest cały, będzie ograniczał się do atakowania nas... A co tam, użyję cyklonu. Będzie ograniczał się do atakowania nas yy, tym, tym strumieniem płomieni. Na szczęście nie jest on odporny na ataki fizyczne. A dzięki Bogu. Nie dość, że niektóre rodzaje magii go leczą, to odporność na ataki fizyczne to byłaby już lekka przesada moim zdaniem. Mm, bum bum. A tak. Jeden z ataków obszarowych, który naprawdę jest dosyć mocny. A, i wysysa życie. Tak, Zombor jest trudnym przeciwnikiem i nie mówcie, że nie. Ejajajajaj, walka z nim może trochę potrwać. I ma on naprawdę pokaźny wachlarz umiejętności. Najmniej ma sama Cindy, a co tam, niech Eli użyje tonika na sobie. I git. Tak, pokaźny wachlarz umiejętności. Na szczęście najczęściej atakuje tym słabym płomieniem i dosyć, dosyć rzadko um, ucieka się do stosowania tego ataku obszarowego. Bum, bum, bum. O, tak, i to jest do kitu. Za każdym, y, kiedy, kiedy zniszczycie górną część Zombora, y, odbierze, odbierze całą manę temu, kto zadał ostateczny cios. Tak. Nie przesłyszeliście się, widzicie, Wirg, Wirg ma już zero punktów many. Ech, cóż, mówi się trudno.
Hmm. Jestem pewien... I dolna część Zombora ma jeszcze jeden bardzo ciekawy atak. Mam nadzieję, że go użyję. <laughs> Tak, ten również jest ciekawy, ale nie o tym mówiłem. O, niestety, wielka szkoda. Wielka szkoda. Ponieważ... Mm, o, poznaję ukośny atak, to jest bardzo dobry. Cios, napalm również. I miecz ognia, genialna. O, świetnie! To są wszystko świetne techniki, mam nadzieję, że niedługo będę miał okazję wam je pokazać. Zombor zna również jeszcze jedną technikę, bardzo ciekawą moim zdaniem, ponieważ wsysa do siebie jedną postać. Nie jestem pewien, czy ma jakieś specjalne efekty, ale animacja jest warta uwagi. I tak, to jest już dwudziesta czwarta minuta nagrania i będę kończył w takim razie. Do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy będziemy kontynuowali naszą pogoń za Ozzim, mam nadzieję, jak również poszukamy tego bohatera, o którym wszyscy zdają się mówić dookoła. Więc do zobaczenia wszystkim następnym razem. Przepraszam za, za te błędy przy czytaniu tekstu. Naprawdę muszę być jakiś zmęczony albo coś. Prędzej albo coś. Dobra, mniejsza z tym. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!